Joho!
Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kulinarnego Foodmasu Święta Ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś kolejna prosta, pyszna, świąteczna potrawa, która sprawdzi się zarówno na świątecznym stole wigilijnym, bożonarodzeniowym, jak również wielkanocnym. Moi kochani smakosze, dziś przygotujemy jajka nadziewane w trzech wersjach. Jedna wersja będzie taka tradycyjna z majonezem, a dwie pozostałe za chwilę się przekonacie. Oczywiście na początku zachęcam Was do aktywności, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a także udostępniajcie i przede wszystkim korzystajcie z tych filmów. A wcześniej, zanim pokażę Wam, co tutaj mam na stole i jak takie jajka przygotować, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch, mam nadzieję, że Wy swój również założycie i razem krok po kroku będziemy przygotowywać te pyszności. Zaczynamy i zobaczcie, kolejny sweterek wykonany przez babcię Marysię i uwaga, ten sweterek zobaczycie podczas przygotowywania domowych wędlin, z tego względu, że dzisiaj nagrywaliśmy wstęp i przygotowywaliśmy razem z babcią Marysią solankę. Zaczynamy!
Jezusa narodzonego syczka witojmy. Jemu po kolędzie dary wzajem oddojmy. Oddojmy wesoło, skłaniojmy.
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie niżej, pokażę Wam, jakie składniki są niezbędne do przygotowania tych prostych, prostych jajek w trzech odsłonach. Chodźcie. Skoro jajka w trzech odsłonach, to muszą być oczywiście jajka. Zobaczcie, jajka nam się tutaj już studzą. Ugotowaliśmy jajka przed chwilą 12 sztuk. 4 sztuki będą używane do każdego nadzienia. Oprócz jajek potrzebujemy suszone pomidory, majonez, szynka ulubiona, ja mam tutaj żywiecką, jogurt grecki, serek kanapkowy, sól, pieprz do smaku, a na koniec będą nam potrzebne zioła do dekoracji. Może być pietruszka, może być na przykład bazylia, może być kolendra, może być szczypiorek, co najbardziej lubicie. Moi kochani smakosze, weźmy sobie teraz jajka i zacznijmy przygotowywanie właśnie od nich. I uwaga, wczoraj Wam mówiłam, że Mam świeże jajka od kur babci Marysi i jedna pani albo pan, ale wydaje mi się, że pani, napisała mi w komentarzu, że jajka bardzo łatwo obrać jest za pomocą łyżeczki. Także ja przygotowałam sobie łyżeczkę, tylko pójdę po nią i będę w ten sposób obierała nasze jajka. I zobaczcie, stłukłam sobie tutaj jajko i włożymy sobie tutaj naszą łyżeczkę i zobaczymy, czy ładnie się nam obiorą, ale już widzę, że obierają się nam, uwaga, w miarę ładnie. No, bardzo ładnie się obierają jajka, także korzystajcie z tego patentu, bo jeśli macie takie świeże jajka jak ja, jednodniowe, to zobaczcie. Zaraz zobaczymy, czy ten patent sprawdzi się na wszystkich jajkach, dlatego dam Wam znać. Także obieram jajka i widzimy się, jak te jajka będą obrane. Jajka są już obrane, ale jak możecie zauważyć, zima pełną parą. Zaczął padać śnieg. Z dobrych wiadomości jajka są już obrane, dlatego szybciutko je przygotowujemy i będziemy się stąd zmywać, bo coraz bardziej pada. Mam nadzieję, że nas tutaj nie zasypie. Słuchajcie, zobaczcie, nawet ładnie się obrały te <laughs> jajka się nawet ładnie obrały. Ja teraz każde jajko przekroję na pół. Przygotuję sobie również dwie miski. W sumie przekroję na pół 8 jajek, bo te jajka z majonezem zrobimy w taki tradycyjny sposób. Będą po prostu jajka przekrojone. Do tego majonez, świeże zioła i tyle. Zobaczcie, ja mam tutaj przygotowany półmisek. Na razie tak będę nierównomiernie układała te jajka, bo chcę te wszystkie trzy rodzaje jajek podać na jednym takim półmisku. Dwa jajka są już przekrojone. Ląduje teraz trzecie i ostatnie czwarte. Teraz przekroję na pół i ono wyląduje na naszym półmisku. Z pozostałych jajek, tak jak Wam mówiłam, każde jajko przekrajam sobie na pół. Z czterech jajek ląduje do jednej miseczki żółtko. Oczywiście pozostałe białka lądują na naszej misce. W naszej misce półmisku. Drugie. I tak robię, aż w każdej misce będzie po 4 żółtka, także za chwilę się widzimy. Zobaczcie, zdążyliśmy tylko wyłączyć kamerę, a trafiły nam się dwa żółtka. Rzucimy sobie je teraz tutaj <laughs> do naszej miski, a my bierzemy się za dalsze wyjmowanie żółtek, także za chwilę się widzimy.
Zobaczcie, nasze jajko są już tutaj gotowe. Żółtka również są w miskach, dlatego czas pokroić drobno wędlinę. Najważniejsze jest to, byście wybrali chudą wędlinę i kroimy w drobną kostkę. Ja już pokroiłam swoją wędlinę i właśnie do jednej miski z żółtkami ląduje wędlina. Teraz możecie tutaj dodać albo jogurt grecki, albo majonez, albo taką mieszankę majonezu z jogurtem greckim. Ja dodam właśnie tutaj taką mieszankę. Dodajemy około 2 łyżek jogurtu majonezu, a także 2 łyżek jogurtu greckiego. Nie może zabraknąć tutaj soli, a także pieprzu. I całość teraz dokładnie mieszamy. I to będzie jeden nasz farsz do naszych jajek. Nasz jeden farsz jest gotowy. Chodźcie teraz do naszego drugiego farszu. Mam tutaj pokrojone pomidory. Ja ich drobniej nie będę kroiła, suszone pomidory. 2 łyżki suszonych pomidorów tutaj w zupełności wystarczy. Do tego, uwaga, ląduje jedna czupata łyżka serka kanapkowego. Zobaczcie, ona jest naprawdę wielka ta łyżka. I ta czubata łyżka ląduje w naszych składnikach. Dodajemy tutaj również 2 duże łyżki jogurtu greckiego lub gęstej śmietany i całość również sobie mieszamy. Zobaczcie, drugi farsz nam się prezentuje tak, żółtka bardzo nie rozgniatamy, musi to żółtko być wyczuwalne. I uwaga, teraz poznajcie moje triki, bo te nasze farsze, nadzienia do naszych jajek będziemy wkładać do rękawów cukierniczych. Będą nam potrzebne 3 rękawy i chciałabym Wam pokazać ten mój patent, byście jednak nie ponosili dużych kosztów, dlatego ja będę nadziewała rękawem cukierniczym bez tylek. Oczywiście jeśli macie tylki cukiernicze, możecie ich użyć, możecie tworzyć piękne takie wzorki. Koszt takich rękawów to około 6 zł. Zacznijmy sobie przygotowywanie od pierwszego farszu, od pierwszego takiego nadzienia. I ja tutaj użyję na początku ten pomidorowy. I zobaczcie, na początku robimy sobie taką dziurę, wkładamy tutaj do środka nasz farsz. Za chwilę odetniemy końcówkę i będziemy faszerować nasze białka.
Zobaczcie, mamy już tutaj naszą całą ilość naszej masy. Teraz sobie odcinamy. Mniej więcej na takiej wielkości, bo pamiętajmy, że mamy tutaj pokrojone pomidory. Jeszcze chwilka, o, tak będzie mi łatwiej. Odkroimy sobie tutaj, mamy tutaj końcówkę, teraz sobie całość dokładnie przesuwamy i tutaj będzie wychodziło nasze nadzienie. Może zacznijmy sobie od tego jajka i zobaczcie. Wypełniamy sobie jedno. Za chwilę będziemy kłaść zioła, także będzie jeszcze piękniej. Wypełnimy sobie tutaj. Może teraz sobie wypełnimy tutaj. Wypełnimy sobie może i tutaj i wypełniamy kolejno białka. Także jak wypełnię ten pierwszy farsz, nasze wszystkie 8 połówek będzie wypełnione. Nakładam kolejny farsz i pokazuję Wam, jak będą wyglądać dalsze etapy. Czas na drugie nadzienie. Teraz jest to nadzienie z szynką. Dokładnie sobie tylko zawinę rękaw i zobaczcie. Drugie nadzienie właśnie ląduje w naszych jajkach. Zostanie nam tylko nadzienie majonezowe, takie tradycyjne. Później pójdę po zioła i będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Dwa farsze są już wypełnione, nasze białka są już wypełnione, został tradycyjny majonez, dlatego ja teraz wypełniam nasze jajka majonezem, udekoruję nasze jajka ziołami i za chwilę będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem, także Wy za chwilę zobaczycie efekt końcowy.
Wesoło Panu nasemu. Oddojmy, wesoło skłaniojmy, wesoło skłaniojmy, wesoło Panu nasemu.
Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy. Mam nadzieję, że pomysł na faszerowane jajka Wam się spodobał i przygotujecie je na swoje święta, bo myślę, że nie tylko świetnie sprawdzą się na Boże Narodzenie, na Wielkanoc, jak również na na przykład różne domówki, imprezy, urodziny. Moi kochani smakosze, ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro z kolejnym pysznym, a zarazem prostym odcinkiem. Ja już tutaj odcinkiem i przepisem. Ja już tutaj patrzę się na nasze jajka. Wybieram oczywiście tę wersję bez majonezu. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia jutro.